Dzień dobry, witam serdecznie. Muszę Wam Państwo mili powiedzieć, że nie dam rady dzisiaj live'a nagrywać, bo robię tu taki mały filmik, ponieważ robię makowca. Tu jeszcze muszę doprawić mój mak mielony tyle razy. Proszę Państwa, tam mamy jeszcze ser do robienia, czyli serowo-makowiec i bardzo dużo. Tu mam bakalię, tu też mam bakalię, proszek do pieczenia. I tu już zrobiłam ciasto, go będę musiała przykryć na makowca, czyli drożdżowe, tak jak Wam mówiłam. Pół kostki masła, to jest 12,5 deko, pół kila prawie mąki, proszę Państwa, wchodzi na to ciasto. Wcześniej się robi zaczyn z pół kostki drożdży, mleka, szklankę, szczyptę cukru, szczyptę soli. I jak to już ten zaczyn wyrośnie, to potem dodajemy olejek pomarańczowy, rakowy, jaki kto lubi do maku, migdałowy do maku, do ciasta inny, może być pomarańczowy. Jak to ciasto wyrośnie, to dodajemy 6 żółtek, samych żółtek, no i właśnie te 12,5 deka roztopionego masła. Proszę Państwa, masło moje roztopione to jest tutaj, o proszę, jeszcze nie całkiem, ale to, co się roztopiło, jest ok. Po prostu będę miała do innego placka, później będę robić kruche. Także polecam Wam już wykonać sobie te po prostu takie, o, suche, czyli serownik, makownik, makowo-serowiec. Do maku dodałam morele suszone, proszę Państwa. Do maku dodałam miód prawdziwy, kilka łyżek, łyżkę mąki kartoflanki i pianę z 8 białek, 3 żółtka, orzechy i rodzynki. I zmieliłam rodzynki, orzechy jeszcze muszę pokroić, na drobno posiekać i proszę Państwa, polecam Wam robić takie wypieki, jak Władysława Bąk Rzepiennika suchego robi dzisiaj na całą parę wypieki. I tutaj wcinam arbuza. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.